Siemanko, siemanko. Rafał czuje się troszkę winny tej całej afery kredytowej, gdyż jak sam przyznaje, to on tutaj wpuścił Bogdana do Janka. Posłuchajcie sami jego wypowiedzi.
Czuję teraz winny, kurwa, bo ja Bogdana tu wprowadziłem do tej chaty. I kurwa się czuję trochę winny temu wszystkiemu. No ale skąd ja mogę wiedzieć, że Janek taki łatwo podatny jest na wszystko? Kurwa, że on jakiś kredyt wymyślił w pizdu. Oj, kurwa, czuję się winny trochę.
Jak myślicie, czy Rafał powinien czuć się winny całej tej sytuacji? Ja myślę, że nie. Miejmy nadzieję, że jutro sprawa cała się wyjaśni i jakoś odkręcą tą całą umowę. Niby jest 14 dni na odstąpienie od każdej umowy kredytowej czy tam pożyczkowej. Pozdrawiam. Napiszcie, co o tym myślicie.